Wyobraźcie sobie kosmiczne pole bitwy, na którym ważą się losy ludzkości. Pojedynek nie tylko na pięści, ale i na wiarę. W jednym rogu Archanioł Michał, promienny i niezachwiany, reprezentuje boską obietnicę. W drugim Lucyfer, upadły, uwodzi pokusami władzy i zwątpieniem w nasze największe przymierze. Co doprowadziło te niebiańskie istoty do zaciekłego starcia o dziedzictwo Abrahama? To odwieczna walka pomiędzy wiernością Bożemu powołaniu a uwodzicielskimi szeptami o światowym sukcesie. A odpowiedź? Przypomina nam, że każdego dnia my także stajemy przed wyborami, które odzwierciedlają ten odwieczny konflikt i rzucają nam wyzwanie, abyśmy dokonali wyboru między boskim celem a ziemskim urokiem. W starożytności przymierze zawarte z Abrahamem było czymś więcej niż zwykłą obietnicą. Był to żywy mandat, mający kształtować drogę wszystkich wierzących. Niedawne odkrycia świętych zwojów i tekstów, ukrytych przez tysiąclecia, przywróciły to przymierze na pierwszy plan duchowego dyskursu. To objawienie zmieniło naszą perspektywę, odsłaniając przymierze nie tylko jako relikt przeszłości, ale jako istotną siłę przewodnią w teraźniejszości. Taka perspektywa podnosi stawkę naszego życia duchowego, sugerując, że moc i obietnica przymierza rozciągają się w czasie, wpływając na każdego wierzącego nawet dzisiaj. Wyobraźcie sobie świat, w którym przymierze stoi jako niezłomny filar pośród burz egzystencji. Taki jest świat, jaki malują dla nas starożytne teksty. Przedstawiają przymierze jako dynamiczną siłę, duchową podporę, która ma potencjał zmiany przeznaczenia i wzniesienia dusz. Przedstawia się je nie tylko jako porozumienie, ale jako boski nakaz, który przemawia bezpośrednio do serca wiary, żądając lojalności i torując drogę o wiecznym znaczeniu. Jego żywa natura rzuca nam wyzwanie, abyśmy ponownie ocenili nasze role i obowiązki w szerszym kosmicznym projekcie. W tej zawiłej sieci boskiej architektury zostajemy przedstawieni Michałowi, postaci o niebiańskiej wielkości, której powierzono ochronę tego świętego przymierza. Na tym wspaniałym gobelinie duchowej narracji Michał występuje jako strażnik, zaciekły orędownik boskiego porządku, gotowy przeciw nadciągającemu chaosowi. Jego misja jest jasna – chronić świętość przymierza i dopilnować, aby jego zasady przewodnie pozostały nieskażone. Michael nie jest jedynie obserwatorem, jest aktywnym uczestnikiem wielkiej kosmicznej walki, która leży u podstaw naszej duchowej rzeczywistości. Michał ucieleśnia boską moc, użyczającą swojej siły i mądrości osobom oddanym przymierzu.
Jego obecność stanowi zapewnienie i niebiańskie potwierdzenie trwałego znaczenia przymierza. Starożytne teksty wskazują, że opieka Michała zapewnia wierzącym źródło umocnienia podczas ich duchowej podróży oraz pewność, że przymierze jest ścieżką dobrze bronioną przed ciemnością, która stara się je przyćmić. Co tak naprawdę oznacza, że istota niebiańska stoi na straży porozumienia? Jest to przypomnienie, że nasze duchowe zaangażowanie przeplata się z sprawami niebiańskimi, wywierając głęboki wpływ zarówno na sferę ziemską, jak i boską. Jako wierzący, uznanie roli Michała zmusza nas do zbadania naszego własnego stanowiska w ramach przymierza. Czy podobnie jak Michał jesteśmy zaangażowani w obronę jego czystości, realizację jego obietnic i przeciwstawienie się wątpliwościom zasianym przez siły zewnętrzne? Przymierze jest wyzwaniem, wezwaniem do broni dla naszych dusz, aby powstały w obronie boskich obietnic pośród duchowej walki, która może być niewidzialna, ale głęboko realna. Położono podwaliny pod kosmiczną walkę, która jest zarówno uniwersalna, jak i głęboko osobista. Tak jak przymierze jest boską obietnicą daną potomkom Abrahama, tak też jest osobistą obietnicą skierowaną do każdego z nas, którzy zdecydujemy się zostać dziedzicami jego błogosławieństw. W tym kosmicznym dramacie wierzący nie są jedynie widzami, są aktywnymi uczestnikami. Odsłonięcie przymierza jako żywego nakazu stanowi dla nas wyzwanie, abyśmy ponownie zbadali jego miejsce w naszym życiu i zrozumieli, że jesteśmy częścią wielkiej boskiej strategii. Kiedy przymierze zostaje ujawnione jako żywa siła, przygotowuje się grunt pod pierwotną bitwę o epickich proporcjach. Wprowadzone postacie, starożytne i niebiańskie, są jedynie graczami w tym dramacie, w którym stawką są dusze ludzkości. Nasze wybory, oparte na wierze i refleksji, określają, gdzie stoimy w tej rozwijającej się narracji. Czy jako współcześni wyznawcy tego starożytnego nakazu możemy wznieść się ponad cienie wątpliwości i zjednoczyć się ze światłem? W jaki sposób indywidualnie i zbiorowo możemy podtrzymać ducha i zasady przymierza Abrahama w naszym dzisiejszym życiu? Wezwanie polega nie tylko na zrozumieniu, ale także na działaniu, przyjęciu wymagań przymierza jako żywego, oddychającego świadectwa naszej wiary i rozpoznaniu linii bitwy wytyczonych na tej duchowej arenie. Tak jak Michał stoi na straży, przygotowując się do stawienia czoła chaosowi wywołanemu zazdrością i oszustwem, tak my musimy przygotować się na wyzwania, które zagrażają czystości naszej wiary i świętości przymierza. Objawienie przymierza wzywa nas do głębokiej świadomości naszego duchowego dziedzictwa, wymagając introspekcji i poświęcenia, gdy jesteśmy coraz głębiej wciągani w tajemnicę i majestat boskiego celu.
W tych świętych objawieniach dostrzegamy przyszłość zapisaną odważnymi rysami boskiego zamysłu, zaproszenie do wzięcia udziału w czymś wiecznym, a w miarę jak gromadzą się cienie buntu, kolejne kroki na tej drodze będą wymagały odwagi, jasności i zaangażowania. Elementów, które zrodzią się ze zrozumienia i szanowania objawionego nam przymierza. Gdy zbliża się bitwa między światłem a ciemnością, niezachwiana obrona Michała służy nam za przykład, inspirując nas do podtrzymywania i ochrony przymierza, które kształtuje nasze duchowe przeznaczenie. Lucyfer, wpleciony w gobelin sił niebiańskich, jawi się nie tylko jako buntownik, ale jako widmowy zwiastun nieufności i podziałów, a jego zazdrość rozpala cienie, które złowieszczo tańczą wokół uświęconego przymierza Abrahama. Z ponurych zakątków duchowego buntu rzuca spojrzenie na świat otoczony splatającymi się obietnicami wiary, odważając się rzucić wyzwanie boskiemu porządkowi ustanowionemu przez niebiański dekret. Tutaj, w przyćmionych echach wieczności, odgrywa rolę architekta podstępnych planów mających na celu wywrócenie do góry nogami samych fundamentów światła, które oświetla przymierze Abrahama. W starożytnych rajach ta złowroga siła nie toczy wojen z zauważalnym hałasem ani jawnymi bitwami. Zamiast tego broń Lucyfera jest znacznie subtelniejsza, tu wyszeptane wątpliwości, tam przebłysk niezadowolenia, rozprzestrzeniony niczym jadowity atrament plamiący nieskazitelną tkaninę wiary i jedności. Zapuszcza się do wewnętrznych sanktuariów wiary, przechadzając się ścieżkami synergii zbudowanymi przez wiernych, rozsiewając nasiona sceptycyzmu wśród korzeni ich duchowych konstrukcji. Jego urok polega na przedstawianiu czegoś, co wydaje się kuszącą alternatywą, iluzji zrodzonej ze strachu i wstrząśniętej determinacji, która umniejsza świętość Słowa Bożego i pewność, jaką ono daje. Czy początkowy bunt Lucyfera, zakorzeniony w pożądliwych pragnieniach, nie był wstępem do tego oblicza zazdrości skierowanego przeciwko przymierzu Abrahama? Tutaj zniekształcenie prawdy staje się podpisem Lucyfera. Przybiera formy zarówno znane, jak i przerażające, przekształcając boski dekret w kruchą ludzką niepewność. W jego szeptach nie słychać brzęku zbroi bojowej, ale ciche skrzypienie zaufania, które zaczyna słabnąć, a wiara zaczyna słabnąć. Lucyfer, manewrując przez te cienie buntu, rzuca wyzwanie niezachwianej opiece Michała, który czuwa nad ochroną przymierza. Michałowi, odzianemu w niebiańskie światło, nie jest obca natura oszustwa Lucyfera. Jednak ze smutkiem obserwuje, jak niektórzy zwabieni fałszywymi obietnicami Lucyfera dotyczącymi mocy i wyzwolenia, schodzą ze ścieżek prawości. Lucyfer dobrze wie, że partnerstwo utworzone dzięki łasce Bożej może stać się bezbronne, gdy jest oblegane przez stróżki wątpliwości.
Być może, drogi widzu, czujesz echa tego starożytnego buntu w osobistych bitwach toczonych w dzisiejszym świecie. Czy dręczą cię wątpliwości, które chcą podważyć twoją wiarę i delikatnie szepczesz, że Boże obietnice mogą nie przetrwać próby czasu i próby? Czy wyczuwasz cienie, które pytają, czy twoje oddanie duchowym paktom nie pójdzie na marne? Nasza współczesna rzeczywistość, podobnie jak historie opowiedziane w starożytnych tekstach, rezonuje z motywami pokusy i wytrwałości. Aby przeciwstawić się szeptom wroga, zaproś iluminację modlitwy do tych spornych komnat. Zakotwiczmy się w pismach świętych, które potwierdzają nasze duchowe dziedzictwo i potwierdzają piękno i prawdziwość przymierzy, które są nam drogie. Od Efezjan po psalmy fragmenty strzegą naszych serc mądrością, siłą i niezachwianymi prawdami wiecznych obietnic Bożych. Pod czujnym spojrzeniem Michała niebiański zastęp przygotowuje się na nadchodzącą bitwę, konfrontację oczekiwaną od zarania stworzenia. Tutaj widzimy rozwój epickiej narracji. Duchowy strażnik ustawiony przeciwko nieusankcjonowanym ambicjom jest portretem tego, jak kosmiczny porządek stara się zwyciężyć nad nadciągającym chaosem. Walka jest symbolem nieustannego pogoni za prawdą pośród tajemniczego oszustwa. W tym ponadczasowym konflikcie kryje się twoja własna opowieść o duchowym oporze i odrodzeniu. Tak jak Michał stoi niezachwianie, ośmielony boskim mandatem, tak i ty możesz przyjąć przymierze jako żywą, oddychającą siłę przewodnictwa i wzrostu w swoim życiu. Wyobraź sobie moc niezmiennego trwania w świetlistej wierze przeciwko uwodzicielskim nawoływaniom zwątpienia i rozpaczy. W jedności z niebiańskimi obrońcami wzmocnij swoje serce tymi samymi zapewnieniami, które niegdyś wyryły się w starożytnych kamieniach, obietnicami, które odbijają się echem w wieczności. Cienie buntu są jedynie wstępem do odkupieńczego światła, którego przeznaczeniem jest osiągnięcie ostatecznego zwycięstwa. Gdy przystań Michała przygotowuje się na nadejście niebiańskiej konfrontacji, wspólnie spodziewajmy się crescendo światła przebijającego się przez starożytną ciemność, potwierdzając, że to, co prawdziwe, czyste i boskie, na zawsze zwycięży nad cieniami. Pośród rozległych przestrzeni niebios rozpościerało się niebiańskie pole bitwy, na którym blask boskości spotkał się z imponującymi cieniami buntu. Tutaj, na świętym skrzyżowaniu światła i ciemności, potężny Archanioł Michał stał niewzruszenie, a jego niebiańska zbroja błyszczała mocą przesiąkniętą przymierzem. Jakby utkany z esencji własnego światła Stwórcy, Michał uosabiał sprawiedliwość, siłę i niezachwianą wierność boskim obietnicom złożonym ludzkości. To właśnie przymierze, zawarte w świętości z Abrahamem, dało Michałowi potężną siłę, służąc jako jego tarcza i broń przeciwko nadciągającej ciemności.
W jaskrawym kontraście Lucyfer wyłonił się okryty złowrogim majestatem, który sam zaprojektował, a jego gorzka zazdrość i pragnienie władzy emanowały z niego niczym przytłaczająca mgła. Ten upadły anioł, niegdyś latarnia morska, teraz zepsuty, posługiwał się zazdrością i oszustwem jako swoimi narzędziami. Jego cele były proste, ale głębokie: wywrócić boski porządek, manipulować tkanką wiary i rozwikłać świętość przymierza, które związało niebo i ziemię w harmonijnej jedności. Dla Lucyfera przymierze było nie tylko paktem, ale żywym świadectwem obietnicy, w której nigdy nie będzie mógł uczestniczyć, boską intymnością na zawsze poza jego zasięgiem, wzbudzającą urazę, która podsyciła jego bunt. Gdy siły światła i ciemności zbiegły się, atmosfera wibrowała w oczekiwaniu, a namacalne napięcie było podkreślone przez zbiorowy oddech samego stworzenia. Te dwie niebiańskie istoty nie były zwykłymi symbolami, ale ucieleśnieniem dwóch przeciwstawnych sił: wiary i wątpliwości, lojalności i niezgody, stworzenia i unicestwienia. Ich starcie było czymś więcej niż tylko bitwą. Było to uosobienie wszelkich duchowych zmagań, odbijające się echem w różnych światach i w sercach wierzących, którzy byli świadkami tej tytanicznej walki. Niebo nad głową stało się gobelinem o kataklizmicznym pięknie, gdy grzmiące światła zderzyły się z cieniami, które wiły się i obracały, rzucając chaotyczne wzory na tkankę rzeczywistości. Tutaj, w tym świętym i surrealistycznym teatrze, każde uderzenie, każde parowanie i kontratak energii mówiły o trwających od wieków napięciach, dziedzictwie miłości i zdrady, o boskich obietnicach trzymanych w łańcuchach buntu. Olśniewający blask miecza Michała zderzył się z ciemnymi mackami przywołanymi przez Lucyfera, co stanowi wyraźne zestawienie podkreślające odwieczną walkę dobra ze złem, wykraczającą poza fizyczność i wkraczającą w samą duszę samego istnienia. Michał, wzmocniony niezachwianą wiarą w przymierze, był skąpany w boskim świetle, a każde uderzenie jego miecza było potwierdzeniem boskiej sprawiedliwości, nieustępliwej i czystej. Przemawiał, a jego słowa były kotwicami, przypomnieniem obietnic, które oświetlają drogę potrzebującym, odzwierciedlając wieczną wierność Boga wobec ludzkości. Bo obietnica, zabrzmiał jego głos jakby utkany z tchnienia nadziei, jest dana wam i waszym dzieciom i wszystkim, którzy są daleko. Te słowa, zaczerpnięte z Pisma Świętego, nie były jedynie wezwaniem do zgromadzenia, ale uroczystym przypomnieniem zasięgu i mocy przymierza.
Lucyfer, zawsze zwodziciel, któremu przeciwstawiali się słowa podstępnej perswazji, miał na celu podważenie wiary, próbując przyćmić blask boskiej pewności cieniami wątpliwości. Jego kłamstwa wśliznęły się do serc tych, którzy chwieją się w swoich przekonaniach, a jego obietnice stanowią zawiłą sieć mającą na celu usidlenie nieostrożnych, odwołującą się do ziemskich pragnień i przemijającej chwały. Czy ta obietnica jest naprawdę dla ciebie? Syczał, starając się rozwikłać niezłomne oddanie wierzących, odwrócić ich oczy od boskości i skierować je w stronę cieni zwątpienia i światowych pokus. W tej niebiańskiej konfrontacji stawka była niepojęta, związana nie tylko z widmowym polem bitwy, ale także misternie spleciona z życiem wierzących w różnych światach. Była to bitwa nie tylko o zwycięstwo lub porażkę, ale o samą istotę boskiego zaangażowania na rzecz ludzkości, demonstracja kosmicznej skali, na jaką toczy się walka duchowa. Każde zderzenie światła i ciemności przetaczało się przez czas, a jego echem były ciche modlitwy wiernych, którzy sięgali po to, co wieczne, którzy szukali pewności w chwilach rozpaczy i przewodnictwa pośród zamieszania. Podczas gdy bitwa szalała z zaciekłą intensywnością, głęboka lekcja stała się jasna. Ludzka wiara, choć sprawdzona i wypróbowana, może ujarzmić niezmierzoną moc. Przymierze, podobnie jak Michał, które napełniało jego siłę, nie było tylko słowem czy obietnicą. Ono żyło, oddychało i czyniło cuda na świecie, działając jako bastion przeciwko niezliczonym wyzwaniom, przed którymi stają wierzący w codziennym życiu. Tutaj, w szczytach niebiańskiego konfliktu, odkrywamy prawdę, która odbija się w naszej ziemskiej egzystencji. Siła przymierza nie leży w jego niezniszczalności, ale w jego odporności i niezłomnej wierze tych, którzy je podtrzymują. Kiedy Michał walczył nie tylko z Lucyferem, ale także z wszechobecnymi wątpliwościami i lękami, które zasiał, stało się oczywiste, że niebiańska konfrontacja odbiła się w sercu każdego wierzącego. Przypomnienie, że wiara wędruje poza chmury i dociera do uroczystych obietnic przechowywanych w duszy. Dramat konfrontacji podkreślił, że trwać niewzruszenie, tak jak to czyni Michał w przymierzu, oznacza dzierżyć moc większą niż gwiazdy, wiarę niezachwianą nawet przez najgłośniejsze szepty wątpliwości. W tym wspaniałym tańcu strażników stworzenia postanowienie nie zostało zapisane jedynie w starożytnym piśmie kosmosu, ale w wciąż rozwijającej się historii boskiej nadziei. Choć przymierze było testowane, wypróbowywane i kwestionowane, przetrwało, będąc latarnią morską dla ludzkości, obietnicą wiecznej wierności Boga dla wszystkich, których serca pozostają niezachwiane w wierze przekazanej przez przymierze Abrahama. Służy jako świetlisty przewodnik przez ciemność, świadectwo niezłomnej nadziei i wezwanie dla wierzących, aby wyszli z cienia i przyjęli światło boskiej rzeczywistości. W następstwie niebiańskiego triumfu Michała nad Lucyferem, odnowienie boskiej obietnicy jest nie tylko przywróceniem, ale także świetlanym potwierdzeniem nieobliczalnej mocy wiary. Zwycięstwo w sferze eterycznej manifestuje głęboką zmianę, odbijając się echem w sercach niezachwianych wierzących, którzy stoją jako strażnicy przymierza, które nie jest już zwykłym historycznym artefaktem, ale żywym świadectwem nadziei i boskiej pewności. Pośród niebiańskiej ciszy, która następuje po grzmiącym pojedynku, boski puls zaczyna płynąć przez kosmos, rezonując w samym przymierzu. Jest to odnowa nie tylko w sensie tekstowym, ale dynamiczne przekształcenie istoty i oczekiwań. To przywrócenie podkreśla wieczną naturę Bożych obietnic i ich niezachwianą aktualność. Powtarza słowa starożytnych proroków, takich jak Izajasz, którzy głosili, że Słowo Boże trwa na wieki. Dzięki zwycięstwu Michała obietnica ta zostaje ożywiona, tak samo żywa i nieustępliwa jak w pierwszej chwili, gdy została dana Abrahamowi. Gdy opadnie duchowy kurz, można niemal poczuć namacalne przywrócenie wiary, niczym delikatny wietrzyk, który przywraca do życia płomień niegdyś migoczącej świecy. To właśnie w tym przywróceniu nadzieja na nowo zapuszcza korzenie, prowadząc dusze wierzących w ich wędrówce wśród nieustannej walki między światłem a ciemnością. Przymierze służy jako kompas w burzliwych czasach, a jego napisy są wyryte głęboko w strukturze wszechświata, wykraczając poza czas i przestrzeń, zapewniając pocieszenie i kierunek. W tej świętej odnowie niezachwiana wierność Boga wobec Jego obietnic zostaje po raz kolejny ratyfikowana, co stanowi latarnię niezachwianej nadziei w podzielonym świecie. Jest świadectwem nie tylko indywidualnej determinacji, ale także Bożej życzliwości, tworząc symfonię łaski, która rozbrzmiewa w sercach wszystkich, którzy odważą się wierzyć. To boskie zarządzenie zachęca wierzących, aby zbliżyli się do Niego, znaleźli schronienie pod Jego pamięcią i stanęli jako świadkowie Jego wiecznej mocy. Obrazy światła przeszywającego ciemność ilustrują istotę tego przywrócenia. Tak jak miecz promiennej prawdy Michała roztrzaskał cienie oszustwa Lucyfera, tak boskie przymierze zamazuje rozpacz, która pragnie pochłonąć naszego ducha. Ta bitwa pomiędzy istotami niebiańskimi odzwierciedla nasze codzienne konflikty, i wzywa nas do ujarzmienia naszej wiary, podobnie jak zrobił to Michał, do stawienia czoła cieniom, które ośmielają się wkraczać na nasze życie i rozproszenia ich. Odnowione przymierze staje się źródłem inspiracji, zachęcającym wierzących do życia z odwagą, przekonaniem i współczuciem. Wzywa każdą duszę do wzniesienia się ponad efemeryczne próby teraźniejszości, przypominając jej o wiecznych obietnicach, które łączą niebo z ziemią. Narracja splata obietnicę odporności, boską linę, której trzymamy się w chwilach chwiejnych wątpliwości i nieprzewidzianych wyzwań. Co więcej, zwycięstwo Michała zachęca nas do rozważenia naszej roli w tym kosmicznym gobelinie. Podobnie jak Abraham, nasza wiara w przymierze działa jak ziarno. Tam, gdzie daje schronienie i rośnie, wiara zostaje wzmocniona i niczym nieskończone echo rozbrzmiewa w przyszłych pokoleniach. Uczy nas, że obietnice Boże nie są reliktami przeszłości, ale żywymi i zawsze obecnymi, rozwijającymi się w nas i przez nas, gdy podążamy przez życie. W tym odnowionym rozumieniu przymierze nie jest jedynie statycznym ślubem złożonym między Bogiem a Jego ludem, ale wezwaniem do zaangażowania. Przejawia się jako aktywne przymierze, boski taniec, w którym wiara jest zarówno glebą, jak i nasieniem, początkiem i końcem. Jako wierzący mamy obowiązek ją pielęgnować, uprawiać duchową ziemię i wydawać żniwo nadziei, która karmi nie tylko indywidualną duszę, ale także zbiorowego ducha ludzkości. Tak więc, gdy stoimy na styku niebiańskiej pewności i ziemskiego doświadczenia, a nasz wzrok jest skierowany na boskie horyzonty, przypomina nam się, że przymierze jest latarnią morską prowadzącą nas przez nadciągającą ciemność. Oświetla ścieżkę przed nami, prowadząc tych, którzy chętnie podążają jej wiecznym blaskiem. Podobnie jak światło portowe prowadzące statki w bezpieczne miejsce, tak też przymierze prowadzi nas, zapewniając, że jesteśmy zjednoczeni z Bożym zamierzeniem i żeglujemy z wiatrami wiary z niezachwianą ufnością. Te chwile odnowienia uczą nas, że w wielkim schemacie istnienia to nie tylko triumf czy porażka kształtuje nasze zrozumienie, ale boska obietnica, która zapewnia nas o niezachwianej obecności Boga. Jako zjednoczone grono wierzących, naśladujące dziedzictwo wiary przekazywane przez dawnych bohaterów, możemy stawić czoła światu odnowieni, wzmocnieni przymierzem, żywym, oddychającym ucieleśnieniem boskiej obietnicy i ludzkiej nadziei.
Ostatecznie odnowienie boskiej obietnicy poprzez zwycięstwo Michała nad Lucyferem nie jest tylko wydarzeniem niebiańskim, ale zaproszeniem dla wszystkich wierzących do potwierdzenia własnej wiary. Jest to delikatne przypomnienie, że walka między światłem a ciemnością toczy się w nas i wokół nas, ale dzięki wierze możemy odzyskać nasze boskie dziedzictwo i żyć w świetle przymierza. Dzięki niemu odnajdujemy nie tylko naszą historię, ale także nasz cel, naszą siłę i nasze niekończące się źródło nadziei, wieczne w niebiosach i zapisane na tablicach naszych serc.